Adbuster. Znacie go, prawda? Nigdy nie zrobiłbym materiału o Adbusterze, gdyby nie to, że chciałem sobie kupić buty. Gość zajmuje się recenzjami produktów, a ja zawsze przed każdym kupnem oglądam recenzję. Polecam to robić. No ale ja nie o tym. Pewnego razu trafiłem na gigantyczny wysyp negatywnych komentarzy pod jednym z filmików naszego bohatera. Robił on eksperyment z niebezpieczną substancją i widzowie wytknęli mu ogromną niewiedzę, niekompetencję i ignorancję. Po prostu zrobił wiele rzeczy podczas eksperymentu źle i miał dużo szczęścia, że nie doszło do tragedii. Film odbił się takim echem, że nawet kanały naukowe, jak na przykład Naukowy Bełkot, zrobili o nim własny odcinek. I to był dla mnie taki punkt zwrotny, ponieważ wiele osób pisało w komentarzach, że adbuster inteligencją nigdy nie grzeszył. I w sumie było to dla mnie dziwne, bo ja zawsze miałem go za pomysłowego, ogarniętego i kreatywnego youtubera. Ale potem zapragnąłem sobie kupić buty, dokładnie te, i obejrzałem jego recenzję. I teraz dobrze wiem, czemu ludzie pisali, że cała inteligencja podczas porodu przeszła na jego brata. Bo jego brat to też youtuber, jakby ktoś nie wiedział.
Wpadłem na genialny pomysł nocnej eksploracji opuszczonego pałacu w Wojcieszowie. No szkoda, że to była noc, bo gdyby to był dzień, to być może zauważyłbym leżącą w wysokiej trawie deskę ze sterczącym z niej wielkim zardzewiałym gwoździem. Badania przedmiotowe. Rana kłuta około pół centymetra w części podeszwowej stopy prawej.
Gość wchodzi po ciemku do opustoszałej ruiny i nabija się na gwóźdź. No co za wymarzony wstęp do odcinka, w którym mam stwierdzić, że ktoś nie jest zbyt bystry.
Who you gonna watch? Adbuster!
Who you gonna watch? A odnośnie watch, to przypomniałem sobie taką historyjkę z mojego życia. Mogę teraz? Wiecie, taka trochę dygresja na szybko. Pewnego razu, jak pracowałem w takim jednym miejscu, mieliśmy takie patio. No taki ogródek, miejsce, w którym się spotykali pracownicy wszystkich tam firm dookoła. No i często tam właśnie rozmawialiśmy między sobą na różne tematy. No i taka lesbijska para, to, że lesbijska będzie bardzo ważne w tej historii, dołączała się do nas, no i rozmawialiśmy. Ona była ta para anglojęzyczna. No i akurat tam koledzy z firmy rozmawiali o moich zbliżających się urodzinach. No i ta para też została w sumie, para tych lesbijek zaproszona na te moje urodziny. I jakież było moje zdziwienie, jak na własnych urodzinach dostałem od lesbijskiej pary zegarek. Chyba nie zrozumiały mojego I wanna watch. No dobra, wracamy. Adbuster zamierza zrobić test metalowego podnoska w bucie. Nim wam pokażę, jak on to robi, powiem wam, jak ja bym się do tego przygotował. Ustawił ciężar, zaznaczył marker, przewrócił ciężar, zrobił drugi marker i teraz wiedziałbym, gdzie ustawić stopę, by nie została zmiażdżona w finalnym teście.
Ale jak taką prostą rzecz robi adbuster?
Upuszczam na stopę i niech się dzieje co chce. Uwaga. A! O! Źle wymierzyłem. O kur...
Typ spuścił sobie płytę chodnikową na stopę, bo robił to metodą prób i błędów. O lol!
Ała! Trochę źle wymierzyłem i generalnie płyta
Ten pies przyszedł, by powiedzieć mu, że to, co robi, nie jest najlepszym pomysłem.
chodnikowa spadła mi na kości stopy.
A drugi od niego uciekł, by nie oglądać dalszych testów.
Otóż tu. Jeszcze to sprawdzę, poczekajcie.
Przepraszam, pies tylko pobiegł po domowników, wiecie, na zasadzie ej, chodźcie zobaczyć, jakiś idiota okłada się płytą chodnikową.
Płyta może naprawdę ważyć 40 kg, nie wiem, nie ważyłem, ale często podnoszę Monię, Monia waży 50 i jest prawie tak ciężka jak ta płyta. Znaczy jest troszkę cięższa niż ta płyta.
Zrzucam sobie wielką płytę chodnikową na stopę. Jaki ma ciężar? Nie wiem, nie ważyłem. Ale podnoszę swoją dziewczynę, więc to chyba to samo. Rozumiem mieć w łóżku kłodę, takie określenie występuje i wiemy czemu, ale płytę chodnikową?
Ja po prostu wcisnę but na gwóźdź i zobaczymy, co się stanie. No, szkoda.
Ale skisłem! Podobało mi się, jak w momencie mówienia zobaczymy, co się stanie, pies znowu pobiegł po domowników.
Nie wiem, jaka technologia tutaj jest zastosowana, ale gwóźdź jest już w podeszwie, a z drugiej strony nie chce wyjść.
Kevlar, mam go w swojej zbroi motocyklowej.
To jest naprawdę mocne. Jakby wam to pokazać?
Jakby wam to pokazać? Czy uwierzycie, że on opiera cały swój ciężar ciała na gwoździu, wisząc nad nim własną krtanią?
Nie mogę. Nie mogę. O!
Przecież wkładka ucieknie mu spod palców i nabije się szyją na gwóźdź. Albo nie wiem, deska mu się rozjedzie na boki i uderzy wargami o kostkę brukową.
Nie wierzę.
Zauważcie, że adbuster nawet nie klęczy, tylko cały ciężar swojego ciała opiera na chwiejącym się gwoździu.
Nie mogę. Spuściłem sobie na stopę ciężką płytę chodnikową. Nie trafiłem. Boli jak chuj.
No, to było bardzo mądre.
Tak, bo zamawiałem je dwa razy. Za pierwszym razem w ogóle nie przyszły.
Buty nie przyszły, bo producent nie chciał, by adbuster uszkodził się podczas ich testowania. Ale jak możemy mówić o poszanowaniu bezpieczeństwa w ogóle wobec kogoś, kto żyje bez barierek na swoim balkonie?
Tyle o Adbusterze, a teraz zapraszam na parę nowości. Zacząłem publikować shortsy. Shortsy to jednominutowe filmy do znalezienia w tej zakładce. Jednominutowe, czyli nie nudzą. Tam znajduje się samo mięsko. Panowie, zepnijcie poślady i obejrzyjcie wszystkie materiały, których jeszcze nie widzieliście. Dodałem nową playlistę z wybranymi przez siebie najlepszymi odcinkami, więc koniecznie sprawdź, czy widziałeś każdy film przynajmniej z tej jednej playlisty. Nara!